Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Ligi Mistrzów bądź Fantasy Champion League. Dzisiaj zrobimy sobie standardowe podsumowanie do matchday trójki. Podsumowanie było, więc zrobimy sobie tylko przygotowanie. A ze przygotowaniem też jakoś przyspieszę, bo jak ktoś oglądał poprzedni Fantasy Premier League, to wie, że jestem, że tak powiem, na chorobowym, więc jeszcze trochę mnie trzyma i nie chcę nadwyrężać gardła i głosu. Więc dzisiaj przyspieszymy. Myślę, że najwyżej jeszcze przyspieszymy odcinek z Fantasy Premier League, a potem już będą całkowicie normalne, takie, tak powiem, długo terminowe, nie, no takie normalne, o, chyba wiecie, o co chodzi. Że mamy dwa free transfery i Courtois wypadł z tego, co dzisiaj czytałem, a nagrywam w nocy czwartego, czyli to będzie już, mówię, wtorek, to Courtois wypada i Transfermarkt podpowiada, że dopiero wróci gdzieś 15 października. No, jak 15 października, to wypada nam na dwa mecze. A że wypada nam na dwa mecze, no to wtedy go chcę wymienić. No niestety, jakby wypadł na jeden, to bym jeszcze zostawił, na dwa, to raczej wymieniam. Więc Courtois idzie out. No i że Correa, tak jak wcześniej wam mówiłem, był tylko na jeden mecz, no to Koreę też wymieniam. Jak będą takie przerwy w mówieniu, to musiałem wyciszyć mikrofon, żeby sobie kasznąć, czy napić się wody po prostu. I zastanowić się od bramkarza. Oczywiście najważniejszy dla mnie aspekt to był inny termin niż mój jakby pierwszy bramkarz ze Sportingu. Więc w tych innych terminach dla mnie w tym momencie najlepszym bramkarzem okazał się, chociaż nie jestem mega przekonany, Ederson. Oczywiście cena ta sama. Tutaj dwa razy gra z Kopenhagą, więc jest szansa, że dwa razy go zostawię, a potem najwyżej na te dwa ostatnie mecze wrócę sobie po prostu do Courtois. Jest taka szansa, na razie wchodzi Ederson. Jakby Antonio nie dał rady zdobyć punktów teraz, to wejdzie Ederson, no i tak samo na zmianę, no, wiadomo. A napastnikiem, który chcę, zastanawiam się nad dwoma zespołami chyba. Nad dwoma i pół, że tak powiem, bo przez chwilę się zastanawiam nad Lipskiem, który gra z Celticiem. Tak samo zastanawiałem się nad Strasburgiem. Strasburg, że mówię, Strasburg gra z Dynamo Zagrzeb. Też się zastanawiałem nad napastnikiem. Ale pojechałem trochę na rodaka Polaka, plus jest hype teraz, więc stać mnie. Mam 8,5, jeszcze sobie zaoszczędzę, kupując Arka Milika, który ma dwa super mecze naprawdę teraz.
Więc po prostu go wezmę sobie na te dwa mecze. Zobaczymy, jak sobie da radę. Jest w gazie, medialnie jest dość wysoko. Strzela bramki praktycznie co mecz, więc mam nadzieję, że tutaj też się spisze. Sobie go weźmiemy, zobaczymy, jak sobie da radę. I po prostu tyle. Nie klikam jeszcze, że tak powiem, next, bo to kliknę sobie no dzisiaj, no bo dzisiaj jest wtorek, dzisiaj grają, ale bardziej mocniej po południu i wtedy sobie kliknę te transfery, ale no, jeśli nic się nie zmieni, no to te transfery wlatają, czyli Milik, Ederson, może jakaś gruba kontuzja wleci albo coś w tym stylu, więc dopiero wtedy, ale bez zmian, no to oni we dwójkę wlatują. Jeżeli chodzi o kapitana, a czwartego nie mam dużego wyboru, bo szczerze mówiąc w tej kolejce chciałem się pozbyć jeszcze Eliota, ale przez to, że wypadł mi Courtois, Eliota się nie pozbędę, więc no niestety, ale na kapitana prawdopodobnie sobie wezmę Piotra Zielińskiego, bo jak patrzeć, kto gra czwartego, no wiadomo, Korea nie liczymy, bo za Koreę będzie Milik, który gra piątego, więc po prostu prawdopodobnie biorę sobie Zielińskiego na C. Jako pierwszy, a jako drugi no, kwestia zastanowienia się, czy niepokonany Haaland prawdopodobnie, czy Neymar, ale prawdopodobnie będzie Haaland i tyle. Więc tak będzie wyglądał mój team. Data już praktycznie jest ustawiona, nawet może zostać ten team, jak jest teraz. To nie ma znaczenia, tak jak będę chciał, to pozmieniam. I oczywiście predykcja. Jak mówię, tutaj przyspieszymy, nie będziemy przedłużać. Marsylia Sporting 1-2, pasujący wynik. Bayern Monachium, no znowu to jest 4, 5, 3, 0. Dajmy 4. Po prostu tak samo. Frankfurt z Tottenham. Dajmy 1-0. Bez dużej ilości goli. Inter Barcelona. Wydaje mi się, że Inter trafi, ale Barcelona wygra. Czas 3-0. Znaczy czas 3-1. A, niech będzie. Klub Brugge. Klub Brugge wydaje mi się, że strzeli, ale Atletico zremisuje. Zróbmy. O. Niespodziankę zróbmy. Porto Leverkusen, no to u nas Porto wygrywa 2-1, bo u siebie. Ajax Napoli, no to Ajax strzela, ale Napoli wygrywa tym samym wynikiem co Barcelona. Liverpool i Rangersi dają wynik 2-0, gdzie Liverpool może w końcu się odbije, grając u siebie. Jednak Liverpool na Anfield to troszeczkę inny zespół. Lipsk, Celtic.
Liczę na dobrą formę Lipska, ale wydaje mi się, że Celtic i tak strzeli. Salzburg, Dynamo Zagrzeb. Tutaj jedziemy hardkorowo 3-0 aż. Benfica, Paris Saint-Germain. Benfica wydaje mi się, że strzeli, ale Paris Saint-Germain nie zostanie dłużny. No, widzę, że najczęściej wyniki jest 1-3. Juventus. Juventus tu też pytanie, ile wygra? Nie szalejmy, dajmy max 3-0. Sevilla Dortmund. Dajmy 1-1. Tutaj mój ulubiony wynik City, czyli 3-0 i od razu gramy boosta na City, bo nie mam innego pomysłu. Real Madryt, Szachtar, bez Courtois. A zróbmy tak, że nie wygrają dużo. Chelsea, Milan. Tutaj zróbmy, nie wiem czy niespodzianka, czy nie, ale wynikiem 0-0 z Potterem. No i tak mówię, City, Kopenhaga gramy boosta. I tak to wygląda. Tak mówię, dzisiaj bez przedłużania. Dzisiaj to na tyle i do zobaczenia do następnego, że to bardziej do normalnego odcinka i do bardziej wygadanego. Cześć.